Sezon 2010 w Formule 1 był niesamowity pod wieloma względami. Były spektakularne powroty, liczne debiuty, kontrowersje,
Fernando is faster than you.
walka do końca i zwycięstwo najmłodszego mistrza świata w 60-letniej historii tego sportu. W Polsce jak zawsze uwagę skupiał Robert Kubica. Wszyscy zastanawiali się, jak poradzi sobie w nowym zespole. Polak miał trudny, ciekawy i dający wielkie nadzieje na przyszłość rok. Zobaczmy, jaki to był sezon i jak wyglądała walka o tytuł Mistrza Świata. O tytuł mistrzowski walczyły trzy ekipy: Red Bull, McLaren i Ferrari. I tylko one wygrywały. Ostatecznie tytuł zasłużenie zgarnęła ekipa Red Bulla. Austriacki zespół skonstruował niesamowity bolid. Teoretycznie samochód był bezkonkurencyjny, ale jak to często bywało w przeszłości z konstrukcjami Adriana Newey'a, doskonała aerodynamika nie szła w parze z solidnością. Jednak dzięki temu sezon był tak nieobliczalny. Mimo kilku napięć Red Bull pozwolił swoim kierowcom na ściganie się do końca. Krytykowano ich za to, ale ostatecznie okazało się, że wyników swoich kierowców nie musieli ustawiać. Chociaż cały czas pozostaje pytanie dziwnej obniżki formy bolidu Vettela, gdy za jego plecami jechał Webber.
Problem with the engine. Problem with the engine. Seems like it's dying. Engine is dying on me.
Drugiego w końcowej klasyfikacji McLarena należy pochwalić za innowacyjność, bo to oni wymyślili słynny kanał F. Bardzo ważny okazał się dyplomatyczny, spokojny sposób prowadzenia swoich kierowców. I kto powiedział, że Lewis Hamilton nie może mieć szybkiego partnera i przy okazji nie może pracować z nim w całkiem miłej atmosferze?
This one will go in. This is for the December calendar.
Niby to tylko reklama, ale prawda jest taka, że w tym roku panowały w McLarenie dobre relacje. Trochę inaczej było w Ferrari. Po podwójnym zwycięstwie w pierwszym wyścigu włoska ekipa wróciła do gry dopiero pod koniec sezonu. Mimo to Fernando Alonso był o krok od tytułu. Włoski bolid był solidny i szybki, ale do walki o tytuł wśród konstruktorów Alonso zabrakło partnera. Żal było patrzeć na Felipe Massę. Po ciężkim wypadku rok temu na Węgrzech Brazylijczyk był cieniem samego siebie. Nie tylko dlatego, że przyćmił go Alonso. Felipe pierwszy raz ukończył sezon w Ferrari bez zwycięstwa. Czy jeszcze kiedyś pokaże swoje poprzednie oblicze? Ferrari zakończyło sezon na trzecim miejscu. Podobno w przyszłym sezonie ma nastąpić rewolucja. Rewolucją okazały się nowe zasady punktacji. Dzięki niej, jak nigdy, o najcenniejsze trofeum w wyścigach samochodowych walczyło aż 5 kierowców. Dwaj zawodnicy Red Bulla, Mark Webber i Sebastian Vettel. Para ekipy McLaren Mercedes Lewis Hamilton i Jenson Button oraz nowy lider Ferrari Fernando Alonso. W pasjonującym pojedynku podczas ostatniego Grand Prix w Abu Zabi pierwszy tytuł w karierze wywalczył Sebastian Vettel.
Sebastian Vettel, you are the world champion! The world champion, well done, enjoy it!
Oh, thank you, boys. Unbelievable. Unbelievable. Thank you, I love you.
To be honest, I didn't know anything until I crossed the checkered flag.
Szczerze mówiąc, nic nie wiedziałem przed dojechaniem do mety.
The last 10 laps, I was wondering, because my race engineer, Rocky, he was every lap trying to give some advice and trying to help me to carry the car home.
Przez ostatnie 10 okrążeń zastanawiałem się tylko, co się dzieje, bo mój inżynier Rocky cały czas podpowiadał mi, jak bezpiecznie dojechać do końca.
And I was thinking, why is this guy so nervous? We must be in a good, bloody good position.
Zastanawiało mnie, dlaczego jest tak nerwowy. Pomyślałem, że chyba jesteśmy w cholernie dobrej sytuacji.
And then crossing the line, he came on the radio very silently and said, it's looking good.
Gdy przejechałem linię mety, odezwał się cicho.
We have to wait until the cars finish.
Wygląda to dobrze, poczekajmy, aż wszyscy dojadą.
And I was thinking, what does it mean?
Byłem zdezorientowany. Co to znaczy?
Because I haven't seen the screens. I didn't, I just wanted to make sure not to get any distraction, just focused on myself.
Nie patrzyłem na ekrany, koncentrowałem się na jeździe, dlatego nie miałem żadnej informacji.
And then he comes on the radio and screams at me that we have won the world championship.
Po chwili krzyknął przez radio. Właśnie zdobyliśmy Mistrzostwo Świata.
Złote dziecko Red Bulla miało w tym sezonie mnóstwo kłopotów i często sam sobie był winien. Popełniał błędy. Momentami przypominał Lewisa Hamiltona z roku 2007, który przegrał tytuł na własne życzenie. Jednak Vettel w porę wrócił na właściwą drogę i znokautował rywali w ostatnich dwóch wyścigach tego sezonu. Jest specjalistą od rekordów. Jako najmłodszy zdobywca punktu, zwycięzca wyścigu, teraz został najmłodszym mistrzem świata.
It has been Extremely intense and tough season mentally, especially to always be there and sometimes just being able to ignore what people are saying and just trying to get your own thing done.
To był bardzo intensywny i ciężki sezon, szczególnie pod względem psychicznym. Musieliśmy zawsze być maksymalnie skoncentrowani. Czasami trzeba było ignorować to, co ludzie mówili o mnie i koncentrować się na swojej pracy.
For some reason, it doesn't feel like this is happening.
Z jakichś powodów nie czuję teraz, że to się stało.
I asked those two guys, how does it feel? Is it also, was it also that strange?
Pytałem Jensona i Lewisa, jakie to uczucie być mistrzem.
But I guess it will sink in when I finally go to sleep.
Myślę, że dojdzie to do mnie przed snem, chociaż położę się zapewne dopiero nad ranem.
But I think we'll have daylight before that happens.
11 razy w tym sezonie stawał na pierwszym polu startowym i 5 razy przekładał to na triumf w wyścigu. Prawda jest taka, że tych zwycięstw mogło być więcej, gdyby nie awarie jego bolidu.
And a lot of power, a lot of power.
Your brakes are about to go. Be very careful, okay?
I mean, seriously, how do you want me to pass? Be slower and slower.
Właśnie dzięki nim w Bahrajnie czy w Korei Fernando Alonso wygrał 2 z 5 wyścigów.
Ten dzień jest dla mnie szczególny. Wrócić na najwyższy stopień podium to zawsze coś specjalnego, ale jeszcze bardziej niesamowite jest to, gdy wygrywasz z Ferrari. Gdy czujesz historię tego zespołu i całą presję, jaka na tobie ciąży, gdy ścigasz się dla tego teamu.
For Ferrari, so there is no better
Nie ma lepszego początku współpracy z najlepszym zespołem świata.
The best team in the world.
Kolejne dwa we Włoszech i w Singapurze były dowodem na to, dlaczego w ankiecie kierowców i szefów zespołów Hiszpan został wybrany najlepszym zawodnikiem w obecnej stawce. Podporządkował sobie zespół Ferrari, czego dowodem była piąta wygrana i niesmaczna farsa w Niemczech.
Okay, gap is 3 seconds. Need everything, Felipe. Come on, concentrate. Keep this going. Gap is 3 seconds. Keep this going and you can win. So, Fernando is faster than you. Sorry.
We deserve it.
Talk us through what happened.
Well, <laughs> don't think I need to say anything about that.
Fernando managed to get past you. Did you make a mistake? Was it under braking?
He passed me.
Pokazał również dlaczego, mimo niesamowitego talentu, nie wszyscy chcą go mieć w swoim zespole.
We're working for the team and we're doing a very good job for the team, and that's the most important thing.
W tych trudnych chwilach poznaje się wartość człowieka. W Abu Zabi Alonso ten egzamin znów przegrał, tak jak i tytuł mistrzowski. Mimo to wicemistrzostwo daje fanom Ferrari spore nadzieje przed kolejną batalią w 2011 roku.
Na swój rewanż liczy również drugi z kierowców Red Bulla, Mark Webber. Przez długi czas był liderem klasyfikacji generalnej i jako taki gościł w Warszawie. Mimo słynnej afery, gdy na Silverstone zabrano mu nowe przednie skrzydło i dano Vettelowi, Webber miał komfort lidera i wystarczyło mu to, by spokojnie kontrolować sytuację w mistrzostwach.
Fantastic, guys. Not bad for a number 2 driver. Cheers.
To recap on the season so far, the Monaco and the British Grand Prix, and I've had a couple of other good victories as well.
Podsumowując sezon, wygrana w Monako i na Silverstone oraz kilka innych sukcesów bardzo mnie cieszą. Miło byłoby dołożyć do tego także triumf w Spa, ale niestety Lewis był trochę szybszy i zasłużył na zwycięstwo.
It's been very rewarding. Of course, it would have been nice to get Spa, but Lewis was a few seconds down the road, and he deserved to get the victory that day.
Drugie miejsce to Max, na co było mnie stać i mam nadzieję, że nie powiedziałem jeszcze ostatniego słowa.
So second was the best I could get. I hope that I can win some more races before the year's out and remain consistent, and that would be enough, hopefully, to challenge for the title at the last race.
Miejmy nadzieję, że uda mi się walczyć o tytuł choćby do ostatniego wyścigu. Tego sobie życzę. Konkurencja jest duża, ale to norma. Trochę niecodzienne jest to, że w grze pozostaje tak wielu kierowców.
And this is what I'm looking forward to. There's obviously some other opposition around, but it's normal.
Co prawda powoli się wykruszają, ale zobaczymy, co przyniosą kolejne wyścigi.
We're going for a world championship, and that's how it is. It's a little bit unusual. There's been so many guys in the hunt, and maybe there's a few slowly now, going away. But let's see how the next few races go.
Niestety dla niego w końcówce sezonu forma, jaką prezentował wcześniej w Hiszpanii, Monako, Wielkiej Brytanii czy na Węgrzech, gdzieś przepadła. Błąd w Korei był symbolem jego bezradności. Australijczyk zakończył sezon na trzecim miejscu. Patrząc w lustro, Webber musi zdawać sobie sprawę, pupilek Red Bulla czy nie, Vettel, bo o nim mowa, jest od niego szybszy, a spokój i większe doświadczenie niedługo przestaną być w tej walce atutem. Na swoje doświadczenie liczył w tym roku Jenson Button. Przyznał uczciwie, że jest wolniejszy od swojego partnera z zespołu, ale w tej powolności była metoda. Jenson dojeżdżał do mety, jadąc równym tempem i wykorzystując każdą okazję. W trudnych warunkach wygrał dwa niesamowite wyścigi w Australii i w Chinach. Oddał koronę mistrza, kończąc sezon na piątej pozycji, tuż za partnerem z zespołu Lewisem Hamiltonem.
I'd like to say a big thank you to the team. This is my first year with the team, and I've had a great season.
Chciałbym podziękować ekipie. To był mój pierwszy rok z nimi.
I really feel at home, and I think that the experience that we've gained this year, Lewis and myself, with working closely with the engineers and everyone within the Vodafone McLaren Mercedes team, we can really build on this season for next year.
Miałem wspaniały sezon. W McLarenie czuję się jak w domu. Doświadczenia, jakie zebraliśmy w tym roku z Lewisem, pracując z inżynierami i wszystkimi pracownikami ekipy, z pewnością zaprocentują w przyszłym sezonie.
Według statystyk to Lewis wyprzedził najwięcej kierowców w tym sezonie. Był twardy, nie kalkulował i często na torze przypominał herosów sprzed lat. Czasami kończyło się to źle, jak we Włoszech czy Singapurze.
Ale z kolei w Korei zachował się jak prawdziwy kierowca wyścigowy.
So, so wet. It's like a lake on the straight. It's going to have to be a while before they start this one.
It's the worst condition I ever drove a car. It's completely impossible. I don't know what is weather.
I mean, you can't even see the front, the tires when you're on the straight.
Turn 16, I have to say it's slippery. 16? 16. The rest is not that bad. But for sure, you have no visibility.
Otherwise, he'd be saying, start the race, start the race.
There's still a lot of water. Seems a little bit better than before.
It is a little bit better, but still very, very wet.
Conditions are good. The track is good. It's getting drier. It's improving all the time. We should start the race. We should start the race.
I don't see a huge difference, to be honest.
Guys, this Rudy is not... It's almost intermediate. Dried up so much already.
W Kanadzie i w Belgii Lewis pojechał jak prawdziwy mistrz. W Turcji w zwycięstwie pomogli mu kierowcy Red Bulla. Oczywiście Lewis nie byłby Lewisem, gdyby nie pojawiły się wokół jego osoby kontrowersje. Chociażby w Malezji, gdy bronił się przed Pietrowem. Słynne były jego pościgi w boksach z Vettelem w Chinach i Alonso w Kanadzie. W Abu Zabi też kilka razy przesadził. Lecz najwięcej mówiło się o sytuacji w Walencji.
Wyjeżdża samochód bezpieczeństwa, a Lewis Hamilton zdecydował się. Widać, że Maylander przyspieszył.
We have a drive-through penalty.
Przejazd przez aleję serwisową nie musi się zatrzymać, ale musi pamiętać o prędkości maksymalnej, która obowiązuje w alei serwisowej.
Which position he was and what position he is now?
He was second. He is second. That's really unfair.
Nie popisali się tu sędziowie. Niektóre ich decyzje nie były do końca zrozumiałe. Prócz wspomnianych wyścigów w alei serwisowej czy sytuacji w Walencji, sporo mówiło się o chytrym manewrze Michaela Schumachera w Monako. Schumi wykorzystał fakt, że sędziowie nie do końca panowali nad sytuacją i wyprzedził tuż przed metą Alonso. Oczywiście szybko Niemca ukarano, ale nikt z panów sprawiedliwych nie przyznał się, że na torze była sprzeczna sygnalizacja i komunikaty. Na Węgrzech Vettelowi taki wjazd do boksu również uszedł płazem, ale chwilę później naprawiono błąd i ukarano Vettela za zbyt duży dystans od samochodu bezpieczeństwa.
Why do I have a drive-through? Why do I have a drive-through?
Kontrowersyjna i srogo ukarana była obrona Schumachera przed Barrichello na Węgrzech.
Miała tylu zwolenników, co przeciwników. Schumi spychał Rubensa na ścianę. Na Silverstone Kubica, na szczęście dla nas bez kary, spychał Alonso na trawnik.
Kubica put me into the grass he overtook me out of the track.
Jedni kochają takie manewry, co bardziej delikatni nie znoszą. Niech każdy to oceni sam. Z pewnością mniej kontrowersji wzbudzała w tym roku współpraca Roberta Kubicy z nowym zespołem. Bahrajn był dla Polaka pechowy, ale już podczas drugiego Grand Prix sezonu w Melbourne Kubica i zespół Renault odnieśli swój największy sukces w tym sezonie.
Na pierwszym zakręcie było dosyć ciasno. Widziałem, że będzie ciasno, jeśli chodzi o Alonso i Buttona. Udało się ominąć ich stłuczkę. Dobry pit stop, chociaż Button nas trochę wyprzedził, jeśli chodzi o ten wyścig, o zjeżdżania. Wyjechałem na slickach, on już był chyba kółko, tak bodajże kółko na nich. Wiedział dokładnie, gdzie jest przyczepność, gdzie nie. Ja niestety jechałem te wszystkie zakręty pierwszy raz, trochę opony się ślizgały. Musiałem blokować Hamiltona, czy blokować. Musiałem utrzymać dobry rytm i bezbłędnie jechać, żeby Hamilton mnie nie wyprzedził, który jest bardzo, bardzo szybki.
Atak Hamiltona, nie, nie, wie, że tutaj Kubica nie zostawi mu pola do manewru. Hamilton atakuje Kubicę, nie, obronił się Robert. Piękny wyścig jedzie Polak, piękny wyścig jedzie Kubica. John Travolta wymachuje Buttona, no i Travolta macha Robertowi. Robert Kubica, drugie miejsce w Grand Prix Australii.
Drugie miejsce niespodziewane wreszcie, ponieważ w Australii sądzę ostatnie 2 lata podium nam uciekło przez wypadki, tym razem szczęście nam dopisało.
Kolejny występ zakończony wizytą na podium miał miejsce w Monako, gdzie Polak wywalczył drugie pole startowe, a wyścig ukończył na trzeciej pozycji.
Przyjeżdżając na ten weekend mieliśmy nadzieję być bliżej czołówki. Nigdy nam nie przyszło do głowy, że będziemy być w stanie walczyć z czołówką.
Jak sam przyznał, pierwsza część sezonu była dla niego i Renault bardzo dobra.
Udało się kończyć wyścig, kolejny spory zastrzyk punktów dla naszego zespołu. Gratulacje dla wszystkich ludzi, oby tak dalej.
Niestety ogólny, pozytywny obraz tego roku w Formule 1 psuje końcówka rywalizacji. Mimo trzeciego podium na jesień w Belgii, trudno zapomnieć błędu na Węgrzech. Szczególnie bolesne było odpadnięcie z rywalizacji w Japonii, gdzie Kubica jechał na drugiej pozycji.
W pozostałych wyścigach zdobywanie punktów nie było łatwe. Chociaż zdarzały się widowiskowe akcje Polaka, jak chociażby w Singapurze. Ostatecznie Kubica przegrał rywalizację o 7. miejsce z Nico Rosbergiem, a Renault z Mercedesem, kończąc sezon na 5. pozycji. Generalnie Robert Kubica zasługuje na wielkie wyróżnienie. I nie chodzi tu tylko o ślepy patriotyzm. Kubica potrafił w tym sezonie wycisnąć maksimum ze swojego bolidu. Zawsze solidny, rzadko popełniał błędy. Doskonale wykorzystywał każdą okazję na dobry wynik. W nowym zespole czuł się bardzo dobrze, a w wolnych chwilach imponował na trasach rajdowych, gdzie odnosił sukcesy.
Rajdy są całkiem innym sportem niż wyścigi, także jest dużo rzeczy kompletnie innych. Podejście do rajdów mam całkiem inne niż do wyścigów, także tutaj jest fun, zabawa i tylko po to właśnie jeździmy. A w Formule 1 na dzień dzisiejszy oczywiście to jest praca i pełne profesjonalne podejście i poświęcenie.
W leciwym samochodzie rajdowym Kubica imponował skutecznością. W Formule 1 3 razy był na podium, 3 razy nie ukończył zawodów. Zdobył 136 punktów i 8. miejsce w klasyfikacji generalnej. Trochę szkoda, że bolid Renault R30 nie pozwalał na walkę z najlepszymi. Ale za rok, w nowych barwach i pod nową nazwą, sukcesy mogą przyjść. Na pewno na przyszłe sukcesy liczą również tegoroczni debiutanci w Formule 1. Bo takie zespoły jak HRT czy Virgin przez cały sezon udowadniały, że sam udział w Formule 1 nie wystarczy. HRT miało jedno przednie skrzydło na najszybszy i najwolniejszy tor. Ale i tak nikt tego nie zauważył, bo do czołówki dzieliła ich przepaść. Virgin z kolei, choć jest własnością jednego z najbogatszych ludzi świata, Richarda Bransona, na nadmiar funduszy nie narzekał. Ich bolidy, szybsze od tych HRT, rzadko kiedy dojeżdżały do mety. Stąd ostatnie miejsce w klasyfikacji konstruktorów. Timo Glock dwoił się i troił, by coś z auta wycisnąć, ale szanse były marne. Najlepsze wrażenia wśród nowicjuszy zostawiła ekipa Lotusa Racing. Malezyjczycy mieli wielkie ambicje i dwóch doświadczonych kierowców. Właściciel ekipy Tony Fernandes ciągle walczy o prawo do używania nazwy Lotus. Jednak niezależnie od loga i marki, przyszłość zespołu wydaje się malować w jasnych barwach. Natomiast ciężkie czasy nastały dla kierowców debiutantów. Brak testów im nie pomagał i dlatego nie wolno od razu skreślać chociażby Nico Hülkenberga, Lucasa Di Grassiego czy Witalija Pietrowa, którzy wyraźnie odstawali od swoich bardziej doświadczonych partnerów. Formuły 1 uczyli się w trakcie sezonu, tak więc na właściwą ocenę ich zdolności trzeba jeszcze poczekać. Dla poparcia tej tezy niech posłużą udane w tym sezonie występy Kobayashiego i Alguersuariego.
Hülkenberg pokazał swój nieprzeciętny talent, gdy ku zaskoczeniu wszystkich wywalczył pole position dla Williamsa w Brazylii. Niestety nie wystarczyło to, by zachował posadę w zespole. O swojej przyszłości nieraz myślał Witalij Pietrow. Rakieta z Wyborga zasłynęła z bezsensownych wypadków. Na szczęście dla niego w ostatniej chwili, w ostatnim wyścigu pokazał się z doskonałej strony. Jechał tak szybko i bezbłędnie, że nawet dwukrotny mistrz świata był bezradny. Bruno Senna, choć nazwisko ma słynne, sezon do udanych zaliczyć nie może. Na własnej skórze przekonał się, jak daleką drogę musi pokonać, by choć w przybliżeniu dorównać legendzie swojego wuja. Niestety, by dorównać swojej legendzie, Michael Schumacher musi również spiąć się na wyżyny. Gdy odchodził w 2006 roku, wciąż był na szczycie. Kierowca, który wyśrubował wszystkie możliwe rekordy, opuszczał Formułę 1. Wydawało się, że na zawsze. A jednak miłość do sportu i chęć rywalizacji były silniejsze. W tym sezonie Schumacher postanowił wrócić w nowym wcieleniu, w nowych barwach. Niestety, tylko na tym stracił, bo jak tych, którzy od niedawna oglądają Formułę 1, przekonać, że jeszcze kilka lat temu, w czasach chwały Schumachera, reszta jego kolegów po fachu wyglądała jak amatorzy. Tymczasem w tym sezonie Niemiec był tłem dla walczących o tytuł. Owszem, nie pomógł mu brak testów i czasu na odpowiednie przygotowanie do zmienionej Formuły 1. Nie pomógł mu również kiepski bolid Mercedesa. Jednak prawie dwukrotna różnica punktowa do kolegi z zespołu Nico Rosberga i brak chociażby jednego występu, który zdradzałby jego niesamowity talent, naprawdę daje do myślenia. Michael Schumacher nie rezygnuje i w przyszłym sezonie znów stanie do walki o tytuł. Czy zdobędzie ten ósmy? Może tak, a może nie. Z drugiej strony, czy szanowny pan po 40, który może być ojcem większości swoich obecnych rywali, który ma więcej tytułów i zwycięstw od nich wszystkich razem wziętych, musi jeszcze coś udowodnić? Mamy nadzieję, że w kolejnym 2011 roku będziemy emocjonować się i bawić Formułą 1 co najmniej tak dobrze jak w tym sezonie.